Cześć, jestem Magda. Witajcie na moim kanale. Dzisiaj powracam z małą fotogadką, mianowicie będę chciała Wam opowiedzieć trochę o plecaku, który kupiłam kilka miesięcy temu. Jest to plecak na sprzęt fotograficzny, ponieważ fotografia jest jedną z moich zajawek, które co prawda ostatnio zarzuciłam na rzecz innych zajęć, natomiast mam nadzieję, że w niedługim czasie uda mi się wrócić właśnie do tej fotografii i więcej, powiedzmy, wybierać się na takie fotograficzne wypady. Natomiast stwierdziłam, że nagram ten film, ponieważ sama jak wybierałam plecak i jak się decydowałam na ten plecak, który Wam pokażę, to nie było zbyt wiele informacji na jego temat. Mianowicie, a w zasadzie były tylko opisy, jak wiadomo, u producenta na kilku stronach, było kilka zdjęć, ale w zasadzie wszystkie takie same. Natomiast myślę, że właśnie taki film może komuś pomóc w przyszłości, komuś, kto będzie chciał być może kupić ten plecak albo będzie go brał pod uwagę w wyborze właśnie takiego plecaka fotograficznego. Także mam nadzieję, że ten film Wam się przyda i że miło spędzicie ze mną te kilka minut, także zapraszam na dalszą część filmu. Plecak, o którym dzisiaj będę mówić, to Fotopro FB1. Jest to taki plecak czarny, plecak fotograficzny, który w zasadzie wybrałam ze względu zarówno na jego funkcjonalność według opisu oczywiście i to, że jest czarny, do tego posiadał w zestawie pokrowiec przeciwdeszczowy, także jeżeli wybieracie się w góry na przykład i złapie Was deszcz po drodze, to możecie sobie cały sprzęt zabezpieczyć. Natomiast no tutaj jeżeli chodzi o jakby jego estetykę, no to może nie jest to najpiękniejszy plecak, <laughs> że tak powiem. Natomiast mi się podoba, jest czarny, fajny, zgrabny. Ale jakby to są już, tak jak mówię, kwestie estetyczne. Natomiast co myślę, że może być ważne dla osoby, która wybiera się na taki wypad ze sprzętem fotograficznym. Mianowicie, co jest ważne, tutaj z tyłu jest kieszeń, którą możemy rozsunąć i z tej strony możemy się dostać do całego sprzętu. Te wszystkie przegródki są regulowane, one są na rzepy, więc możemy dostosować ten plecak, tą przestrzeń do swojego sprzętu. Tutaj ponadto w tej klapie jest jeszcze taka fajna, tutaj pewnie coś jeszcze mam, o, pierścienie. Tutaj jest taka fajna kieszonka, ale takich kieszonek akurat jest sporo w tym plecaku, więc to nie jest jakiś tam jakby kluczowa rzecz, natomiast tak jak mówię, tutaj jest miejsce na sprzęt, który możemy dostosować, czyli dostęp jest od tyłu ale również od boku. Tutaj z boku możemy sobie rozsunąć i na przykład jeżeli mamy tutaj wsadzony aparat, powiedzmy z takim podstawowym obiektywem, to możemy się bokiem dostać. I na tej zasuwanej kieszonce jest jeszcze taka kieszonka na gumę. Ona mi się sprawdzała na butelkę wody czy innego napoju. Tutaj świetnie się to sprawdza. I to jest taka część, powiedzmy, podstawowa albo najbardziej kluczowa, jeżeli chodzi o nasz sprzęt fotograficzny. Natomiast jest jeszcze tutaj z takich, powiedzmy, większych kieszonek taka druga z dostępem od góry. I tutaj też mamy, powiedzmy, sporo miejsca dość, więc na przykład myślę, że jeżeli miałabym przy sobie dwa aparaty, to drugi włożyłabym tutaj. Oczywiście nie wkładałabym tu żadnych innych obiektywów albo innych rzeczy, żeby po prostu przy ruszaniu się to wszystko nie obijało o siebie. Natomiast co ciekawe, dzisiaj przed filmem zauważyłam, że dno tej kieszonki można też odpiąć. Ono jest na rzepy, więc dzięki temu w zasadzie plecak jakby opróżniając ze wszystkich tych przegródek, można sobie zrobić jeden taki wielki pojemnik, nazwijmy to, czy jedno takie wielkie, jedną taką wielką przegródkę na większe rzeczy, no bo wiadomo, że taki plecak wtedy możemy wykorzystać nie tylko na wypad fotograficzny, ale po prostu na jakiś wyjazd. Tutaj z boku, z drugiej strony, czyli nie od strony tej kieszeni z gumką, tylko z drugiej strony mamy jeszcze kieszonkę, taką zwykłą kieszonkę. To już jak wiecie, <laughs> każdy, kto wychodzi w góry czy w jakieś inne, na inne wycieczki, to sam wie, że takie kieszonki się przydają. I ponadto jeszcze w tej kieszeni, którą Wam już pokazywałam, jest jeszcze taka kieszonka na gumkę, więc jakieś takie mniejsze rzeczy można tu schować. I jeszcze jedna kieszonka z dostępem tutaj od przodu. Jest to też taka, no w zasadzie jej pojemność zależy od tego, co wsadzimy do środka, ale tutaj też bardziej płaskie rzeczy. Ja tu sobie tutaj wkładałam selfie sticka i kamerkę do tych kieszonek, ale też jest to miejsce, które można sobie wykorzystać. Wiadomo, jeżeli chodzi o przegródki, to różnego typu <clears throat> plecaki mają różne konfiguracje. Natomiast jedną z rzeczy, dlaczego wybrałam ten plecak, jest to, że tutaj na uszach posiada pasy, zarówno piersiowy, więc możemy sobie tutaj na piersi zapiąć, jak i biodrowy. Dzięki temu teoretycznie powinno to działać odciążająco na nasze ramiona, ponieważ ten ciężar się rozkłada troszeczkę inaczej. Ja z tym plecakiem wchodziłam na Babią Górę, totalnie bez kondycji, bez przygotowania i bez jakiegoś tam większego, wręcz z takim przekonaniem, że to będzie dość łatwe wejście.
I chyba śmiało mogę powiedzieć, że właśnie te pasy biodrowe troszeczkę mi uratowały to wejście, ponieważ faktycznie nie czułam takiego obciążenia. Ja się wybrałam na tą w ogóle wyprawę sprzętu, jeden aparat, ten mniejszy na szczęście, czyli Canon M50, bo mam jeszcze Nikona D600. Do tego nie pamiętam, wzięłam chyba 5 albo 6 obiektywów, które i tak jeszcze wypakowywałam przed samym wejściem. Natomiast no, jak już byłam gotowa i po prostu zwarta i gotowa do robienia zdjęć, okazało się, że zapomniałam karty pamięci do aparatu, więc w zasadzie jedyne zdjęcia, jakie robiłam, to na telefonie. Na szczęście jakieś to tam, powiedzmy, bardziej pamiątkowe zdjęcia na zasadzie, wiadomo, zdjęcie na szczycie, ale dobra, nie o tym. W każdym razie, wydaje mi się, że aha, jeszcze tutaj z takich, powiedzmy, mniej lub bardziej istotnych rzeczy, może nie kluczowych, ale być może dla kogoś będzie to ważna informacja. Ten plecak tutaj jakby przy tym głównym wejściu do tej kieszeni ma jeszcze ten pasek, dzięki któremu możemy położyć ten plecak na walizce, na przykład na kółkach. Dzięki temu, jak jesteśmy na lotnisku na przykład, nie musimy tego nosić cały czas na plecach, tylko po prostu zakładamy w ten sposób na walizkę i podejrzewam, że może to być łatwiejsze w transporcie, przynajmniej na chwilę, żeby odciążyć plecy. Jeżeli chodzi o samo wykonanie plecaka, no to ja w zasadzie nie mam zarzutów. Ciężko mi powiedzieć, jak długo będę go mogła użytkować w ogóle oraz jak długo będzie zachowywał jakiś tam swój ładny wizualny kształt. Wydaje się, że jest to całkiem spoko materiał, wydaje mi się, że jest wodoodporny. Ja w opisie umieszczę Wam też jakby takie parametry podstawowe, które pewnie i tak znajdziecie na innych stronach, gdybyście byli zainteresowani. Ale jakby zanim może zaczniecie szukać, to po prostu wszystko znajdziecie w opisie. Generalnie ja ten plecak kupiłam w Notopstryku, w sklepie Notopstryk. W zasadzie miałam urodziny i dostałam voucher na wykorzystanie właśnie w Fotopstryku. Założenie było takie, że właśnie kupuję plecak. Ja jak to ja raczej długo się nie zastanawiałam, padło na ten, zapłaciłam za niego 350 zł. Akurat wtedy musiałam na niego troszkę poczekać ze względu na to, że skończyły się stoki magazynowe, ale jakby mi to nie przeszkadzało, bo mogłam poczekać te kilka tygodni na to, aż ta przesyłka do mnie dotrze. Myślę, że jeżeli powiedzmy jesteście bardziej niecierpliwi albo faktycznie ten plecak jest Wam potrzebny od razu, to chyba przed zakupem na ten moment bym się jakby spróbowała zorientować, czy faktycznie są dostępne, czy trzeba będzie na nie czekać. Jakby nie wiem, czy to wynika z tego, że te plecaki są tak popularne, czy co, jakoś tam właśnie ciekawe, bo nie znalazłam naprawdę wiele opinii o nim, a myślę, że osoba, która się nad tym zastanawia, może akurat skorzystać z tego filmu. Cóż, chyba myślę, że z grubsza powiedziałam Wam wszystko. Za jakiś czas może będę w stanie Wam troszkę więcej powiedzieć na temat tego plecaka. Nie mam za bardzo porównania do innych Plecaków tego typu, ponieważ jest to mój pierwszy plecak fotograficzny. Do tej pory używałam po prostu zwykłego plecaka, w którym miałam wsadzoną taką torbę fotograficzną, kostkę, <laughs> którą dostałam ze swoim Canonem, więc szału nie było, ale stwierdziłam, że może taki plecak bardziej mi się przyda. Tak jak mówię, od tamtego czasu w zasadzie chyba tylko raz miałam właśnie ten plecak ze sobą, raz z aparatem, więc jeżeli chodzi o takie dłuższe użytkowanie albo porównanie do innych plecaków, to niestety nie jestem w stanie pomóc. Natomiast mam nadzieję, że przynajmniej ten pogląd w środku, jak to wygląda, będzie w stanie kiedyś w przyszłości komuś gdzieś tam zaważyć albo nie na zakupie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Oczywiście zapraszam do subskrybowania, zapraszam do dawania łapek w górę, zapraszam do komentowania, jeżeli macie jakieś pytania. Będzie mi wtedy łatwiej dużo Wam odpowiedzieć na to, co Was interesuje w temacie tego plecaka. Ja, jak mówiłam, postaram się może za jakiś czas wrzucić Wam taką jakąś aktualizację do tego, jak sprawuje się ten plecak. Myślę, że największy test będzie miał w październiku, kiedy czeka mnie taka, powiedzmy, dłuższa podróż i będę pewnie go dużo więcej wykorzystywać. Także póki co zapraszam na kolejne filmy. Jeszcze raz zapraszam do subskrybowania i na razie. Cześć!